Norwegia, Słowenia, Austria. Tak wyglądało podium zawodów Pucharu Świata w skokach narciarskich par mieszanych w Rasnowie. Polacy zajęli siódme miejsce. Anna Twardosz i Kamila Karpiel skakały razem z Kamilem Stochem i Dawidem Kubackim. Norwegowie, Słoweńcy i Austriacy byli poza zasięgiem. Polaków wyprzedziły jeszcze Japonia, Niemcy i Rosja. Zawody w Rasnowie były ostatnimi przed Mistrzostwami Świata, które za trzy dni rozpoczną się w Oberstdorfie. Skoki w sportowym wieczorze. Za nami ostatni konkurs Pucharu Świata w Rasnowie. To były zawody par mieszanych, w których Anna Twardosz, Kamila Karpiel, Kamil Stoch i Dawid Kubacki zajęli siódme miejsce. Górą Norwegowie. O okolicznościach opowiedzą obecni na miejscu Aleksander Roy i Marcin Rams.
Dobry wieczór z Rasnowa. Ostatni raport z Rasnowa i ostatnia refleksja. Tym razem na temat polskiej drużyny mieszanej, naszego miksta. Miksta płci, co oczywiste, miksta doświadczenia i miksta sportowego kunsztu. Przebieg rywalizacji taki, jakiego się spodziewaliśmy. Panie traciły, panowie odrabiali. Polska drużyna mieszana, czyli Polska w budowie, czyli twór, który jeszcze się wykuwa i wymaga od nas cierpliwości.
Trudno, żeby było inaczej. Ania Twardosz dzisiaj debiutowała w mikście. Zresztą, jeżeli chodzi o duet pań, był on najmłodszy w stawce, jeżeli chodzi o reprezentantki Polski. Natomiast tandem panów był z kolei najbardziej doświadczonym. Panowie po prostu trenowali przed Mistrzostwami Świata w Oberstdorfie, a dla pań było to ogromne przeżycie. Słowem, mikst bardzo uroczy, o którym więcej Filip Czyszanowski.
Krok do przodu, będziesz wyższa.
Panowie obyci przed mikrofonami, ze złotymi radami dla młodszych koleżanek. Cenimy, szanujemy, bo tu obycia tylko trzeba, na skoczni przede wszystkim i będziemy bić się o mieszane podia, a potem o nich rozprawiać, już na luzie.
Ty mówisz za nas. Nie.
I na medialne fajerwerki przyjdzie czas. Spokojnie, najpierw czekamy na te skokowe. Dziś co panie straciły, panowie próbowali odzyskiwać. Od miejsca siódmego po nawet czwarte. Tak się plotły losy tej rywalizacji dla biało-czerwonych. Czujecie, drogie skoczkinie, satysfakcję z szóstego ostatecznie miejsca?
Czemu wszyscy na mnie patrzą?
Bo ty mówisz teraz. To jest mikrofon i teraz ty mówisz.
Aha, ja mam... Dobra.
Panowie ośmielali skoczkinie także na trambolina Valea Carbonari. Ośmielali do odważnych skoków, po których aż chciało się bić brawo. Dawid Kubacki z Kamilem Stochem jakby się umówili, fruwali w ten sam punkt, dziewięćdziesiąt cztery i dziewięćdziesiąt pięć metrów. Moc była z nimi.
Uważam, że teraz jestem na dobrej drodze. E, tutaj ruszyło coś do przodu, zrobiłem krok naprzód.
To po co tutaj przyjechałem, tylko po, czyli po tą taką stabilizację tych, tych lepszych skoków, to to tutaj osiągnąłem.
Teraz szukamy błysku, zdawał się mówić do Kubackiego trener Doleżal. O ten nie musi się martwić Halvor Egner Granerud. Gdyby dziś odbywał się konkurs indywidualny, Norweg znów by wygrał. To ci niespodzianka. To kandydat numer jeden do złotych medali w Oberstdorfie.
Oj, rzeczywiście Granerudowi wszystko przychodzi z wielką łatwością. Dzisiaj na konferencji prasowej mówił, że to wcale nie był konkurs, który miał być rewanżem za wczoraj. On chce po prostu się poprawiać i to mu się udaje.
Wczoraj bardzo zły, a dzisiaj król życia na tej konferencji prasowej, trzeba przyznać.
Dokładnie tak. Nie był wylewny, ale bardzo konkretny.
Co do Mistrzostw Świata w Oberstdorfie, które już na horyzoncie i bagażu, jaki z Rasnova wywiozą polscy skoczkowie. Kamil Stoch złapał tutaj spokój i luz. Praca nad pozycją najazdową przebiega bardzo dobrze i nasz mistrz jest z tego zadowolony. Skoro on jest zadowolony, to i my jesteśmy zadowoleni. Jest jeszcze Dawid Kubacki, który świetnie tutaj prezentował się w treningach, a w decydujących rozstrzygnięciach do super wyniku brakowało naprawdę niewiele. Tutaj są detale, jest świadomość tego, nad czym trzeba pracować, bo praca to jest słowo klucz w przypadku Dawida Kubackiego, czyli jesteśmy spokojni.
I my dzisiaj trochę podsłuchiwaliśmy Michala Doleżala i jego wskazówek. Szczerze mówiąc, w pewnym momencie skoki narciarskie wydały mi się proste jak robienie sałatki jarzynowej. Tu trochę dodaj, tu trochę dodaj i będzie wszystko w porządku. Nic tylko słuchać naszego trenera, a warto go słuchać, bo jeszcze trochę treningów w Oberstdorfie będzie przed Mistrzostwami Świata, więc jesteśmy jeszcze większymi optymistami i przypominamy, so, przypominamy sobie Seefeld i kolejność na podium. Chyba jej przypominać nie trzeba.
Tyle z Rasnova. Wszystkiego dobrego.
Aleksander Roy i Marcin Rams, bardzo dziękuję.